Dzień dobry. Chciałbym pokazać Ci fragment pewnego filmu.
Mówiłeś mi o swoich kłopotach z cukrem, a ja myślałem o tym trochę.
No.
Jest wyjście. Trzeba wykupić cukier od cukrowni pod warunkiem, że one ten cukier przechowają, zapłacić obligacjami, a za rok, dwa, jak przyjdzie koniunktura, to cukier się sprzeda.
Ciekawe. Nie, nieopłacalne. Trzeba by obligacje oprocentować wyżej od stopy kredytowej.
Ale jak cukrownie zbankrutują, to i tak koszty poniesie rząd.
Ale te obligacje będzie trzeba za 2 lata wykupić. A jak koniunktura nie przyjdzie?
Za 2 lata rządzić będzie opozycja, niech oni się martwią.
Myślisz, że to teoria? Fikcja filmowa? Widzisz tutaj obligację z 1935 roku. Ta obligacja, czy w ogóle obligacje sprzed wojny są dzisiaj nic nie warte. A były gwarantowane przez państwo. Państwo natomiast umywa od tego ręce. Mówi, że to oni, to nie my. To pokazuje, że taka sytuacja może się pojawić w przyszłości. Jeśli na przykład państwo nie będzie miało z czego zwrócić pożyczek zaciągniętych u obywateli, a nie będzie miało prędzej czy później, bo gdyby jeszcze państwo inwestowało te pożyczone pieniądze w coś sensownego, co by dawało zysk, a te pieniądze są rozdawane, żeby kupić głosy obywateli. Więc prędzej czy później musi zbankrutować. I znowu trzeba będzie pożyczać pieniądze przez obligacje lub i podnosić podatki lub wprowadzać nowe. Ale to już kolejny temat. Generalnie gwarancję państwa można sobie, no bo generalnie państwo ma swoich wierzycieli bo nawet jak to skupuje, to za dodrukowane pieniądze. Więc jak zadbać o bezpieczeństwo swojej inwestycji? Przyjdź w najbliższy wtorek na mój webinar o godzinie 20. Dzięki za uwagę. Cześć.